Jeśli chodzi o tereny rekreacyjne na Białorusi, to też jest naprawdę nieskazitelnie czysto. Ja aż podziwiam po prostu tych ludzi, to społeczeństwo, jak ono dba, jakie ma poszanowanie dla, dla przyrody. Wszędzie są jakieś kosze yy, na śmieci. Nigdzie nie ma najmniejszego po prostu papierka. No a ja jestem w tej chwili nad rozlewiskiem rzeki Swisły, tuż koło zbiornika Zasławskiego. No nad tym zbiornikiem Zasławskim byłem w nocy i w nocy też pływałem, także no nie mam zdjęć stamto, stamtąd, no bo czas nagli, muszę, muszę jechać dalej. Jedyne, co wkurza w takich pięknych miejscach jak to, to są te powszechne zakazy kąpieli. Zobaczcie. No a tak czyściutko, piękna przyroda. Ja jestem obiektywny, to że jeżeli znajdę gdzieś jakiś syf, to <laughs> automatycznie to po prostu wam nagram, żeby nie było tak, że same tylko pozytywy gadam. Pokażę wam też i negatywną stronę, jakbym gdzieś znalazł jakieś na przykład dewastację przyrody. W Polsce na przykład yy, oznaczam wszelkie jakieś dzikie, nielegalne wysypiska śmieci. Oznaczam na mapach OpenStreet. No i tutaj leżaczki. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Chyba tam tylko było, był zakaz kąpieli, to już chyba można wchodzić, bo tutaj bezpośrednio przy tym znak nie stoi. Tam jest tama, bo tam już jest, za tą tamą już jest zbiornik Zasławski. Może tam pojadę i nagram kawałeczek, bo naprawdę ten zbiornik jest gigantyczny. Oj, uciekło mi, dobra. No i tak wygląda zbiornik Zasławski. Jest wcześnie rano. Ludzi jeszcze nie ma. Tam jedna kobieta się kąpie z dzieciakiem. Dzieciak ryczy. Tam jest jakiś historyczny taki stateczek. Altana na wodzie. Żaglówki sobie pływają. A ja już jadę do tej tamy.
No i tak, tak wygląda tama. Podejrzewam, że też elektrownia. Tu nic nie widać z tej strony. Zobaczymy tutaj, co się da zobaczyć. Tam nic nie widać przez, przez szybę, ale podejrzewam, że tam są generatory prądu. Tam się widać, woda przelewa, ale są powieszone takie pasy z gumy i tam nie widać. Pan milicjant mnie pogonił, pokazał ręką, że tu nie wolno wchodzić, dlatego sobie tutaj <laughs> zlazłem i z tej strony pokazuję. Ja pierniczę, skąd on się tu wziął? Wyrósł jak spod ziemi. I tak to właśnie wygląda ten, ta, ta zapora na zbiorniku tym zasławskim.